Z ramy pan ładną taką mahoniową, pan jest super spaku.
No ja stolarzem jestem, także wiesz.
Ale to wie pan, ale pan zobaczy, rama jest naprawdę przed nim
No. No moja babcia lubi właśnie obrazy, tylko że ona się jednak z biedą nie trzyma, co nie?
porządny.
Więc wiadomo.
No tak, ale to...
Dobra, gdzie jest jakiś bankomat, wiesz gdzie?
Chodźmy, chodźmy. Tak, ja zaraz pana podejdę. Chodź.
Dobra.
Władek!
Spierdalam stąd, kurwa. A, kurwa, idę stąd, idę stąd, bo mnie chłop nie puści, kurwa. Idę stąd, dobra. Pierdolę to.
Ja lodów nie jem.
<laughs> Dobra. Ej, chyba chłopie nie goni, co nie? Dobra, chłopie nie goni.